We continue our study today on all that Jesus
Kontynuujemy nasze rozważanie wszystkiego, czego nauczał Jezus, opierając się na przykazaniu Jezusa zapisanym w Ewangelii Mateusza dwudziestym ósmym rozdziale, wiersz dwudziesty, gdzie nakazał nam udać się do wszystkich narodów i nauczać ludzi, by czynili wszystko, czego Jezus nauczał.
basing our study on the obedience to Jesus commanded Matthew twenty-eight, where he told us to go to every nation, teach people to actually do all that Jesus commanded. Not everybody in the world, but disciples.
Nauczamy tego uczniów, nie wszystkich ludzi.
We preach the gospel for Jesus the world.
Mamy głosić Ewangelię całemu światu, ale tylko uczniów instruujemy, co mają czynić zgodnie ze wszystkim, czego Jezus nauczał.
But when it comes to all that Jesus taught, teach that to the disciples.
Nie ma sensu nauczać nienawróconego, bezbożnego świata wszystkiego, czego Jezus uczył.
There's no use telling the world people everybody all that Jesus taught. He said, first make them disciples, Matthew twenty-eight nineteen, and then teach them to do all that I have commanded.
Najpierw czynimy z ludzi uczniów, Mateusza dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, a następnie nauczamy ich, by czynili wszystko, czego Jezus nauczał.
If you don't make a person a disciple, it's pointless trying to teach him all that Jesus commanded.
Jeśli nie uczynimy z kogoś ucznia, nie ma sensu uczyć go wszystkiego, co Jezus nakazał.
It's just head knowledge he has no interest in following. There are multitudes of Christians today who sit in churches listening to all that Jesus commanded, no interest in following it, no interest in doing it.
To będzie tylko wiedza, której ta osoba w ogóle nie będzie chciała wykorzystać. Jest mnóstwo dzisiaj ludzi w kościołach, którzy słuchają wszystkiego, co Jezus nakazał, ale w ogóle nie są zainteresowani, żeby to czynić.
Their leaders don't do it, they don't do it.
Ich przywódcy tego nie robią i oni też tego nie robią.
That's not what Jesus is speaking of.
Ale nie o tym tutaj Jezus mówi.
A church can become strong, a church that the gates of hell will never prevail against, never overcome.
Kościół może stać się mocny, tak że bramy piekielne go nie przemogą, jeśli najpierw czyni uczniów, a następnie uczy ich czynić.
If we first make disciples and then teach them to do, not teach the world, but teach the disciples who have forsaken all to follow Christ.
Nie uczy świata, ale uczy tych uczniów, którzy zostawiają wszystko, aby podążać za Chrystusem.
Teach them to do every single thing that Jesus
Oni są uczeni wszystkiego, co Jezus nakazał.
I believe God wants little groups of people like this, New Testament churches, all across the world, everywhere.
Wierzę, że Bóg chce takich ludzi w małych grupach, nowotestamentowe kościoły na całym świecie, wszędzie.
The mark of this New Testament church should be that they do everything that Jesus commanded.
I znakiem takiego kościoła jest czynienie wszystkiego, co Jezus nakazał.
For example, they seek to love one another as Christ loved them.
Na przykład, że miłują się wzajemnie, tak jak Chrystus ich umiłował, tak aby wszyscy poznali, że oni są uczniami Chrystusa.
All people will know that we are Christ's disciples. This is God's will. And this is why we've been looking at the things that Jesus taught, beginning in Matthew chapter four, where we concentrating, concentrating our studies the last few sessions.
To jest Boża wola. I dlatego przyglądamy się wszystkiemu, czego Jezus nauczał, poczynając od Ewangelii Mateusza, czwartego rozdziału, czego dotyczyły nasze ostatnie wykłady.
We look now at Matthew chapter four and verse nineteen. We looked at the part in our last study where Jesus turned to Simon, Peter, Andrew and told them, follow me,
Czytaliśmy Ewangelię Mateusza, rozdział czwarty, wiersz dziewiętnasty, gdzie Pan Jezus zwraca się do Piotra i Andrzeja i mówi do nich: chodźcie za mną, a ja uczynię was rybakami ludzi.
and I will make you fishers.
I przyglądaliśmy się znaczeniu tego nakazu chodźcie za mną.
We looked at what that command, follow me, is like in our last study.
A dzisiaj chcemy przyjrzeć się drugiej części tego wiersza.
We want to look at the rest of the verse now.
Czytajmy powoli te słowa, gdyż wielu chrześcijan nie czyta Biblii powoli, nie rozmyślają nad słowami i dlatego nie otrzymują tego, co Bóg ma dla nich przygotowane.
Jesus taught. Let's read slowly. I feel that many Christians don't read the Bible slowly. They don't meditate on it. They don't think about the word. Therefore, they miss what God has More than.
Dużo ważniejsze jest to, niż przeczytanie Biblii piętnaście razy w roku, aby Słowo Boże przeniknęło ciebie chociaż raz do roku.
Much more important than your going through the Bible times a year is the Bible going through you once a year.
Ja nie chcę się znaleźć w Księdze Rekordów Guinnessa z powodu tego, ile razy przeczytałem Biblię, albo ile wierszy z Biblii nauczyłem się na pamięć.
I don't want to get into the Guinness Book of Records how many times I read or how many verses in the Bible I have memorized.
Nie współzawodniczę z nikim w tych sprawach.
I'm not in competition with anybody on It's good to read through the Bible many times.
Dobrze jest przeczytać Biblię wiele razy. Dobrze jest uczyć się na pamięć duże fragmenty Pisma, jeśli jesteś w stanie wprowadzić je w życie, jeśli jesteś posłusznym zapisanym przykazaniom, ufasz danym obietnicom.
It's good to memorize huge sections of Scripture if you can apply them in your life, obeying those promises, obeying those commands. Otherwise, it's worthless.
W innym przypadku jest to bezużyteczne.
It's head knowledge that can only puff you up.
To tylko wiedza, która może cię wzbić w pychę, ale dużo ważniejsze jest to, by Biblia przenikała ciebie.
But much more important is to let the Bible go through you. One of the prayers that I have prayed myself, and I continue to pray is, Lord, before I leave this earth, this is a prayer for you.
Jedna z modlitw, którą często się modlę, brzmi: Panie, zanim opuszczę tę ziemię, i to jest dobra modlitwa dla Ciebie.
Lord, before I leave this earth, I want to obey every single commandment that you have given me to obey, especially in the New Testament.
Panie, zanim opuszczę ziemię, chcę być posłuszny każdemu jednemu przykazaniu, które dałeś mi, abym był mu posłuszny, szczególnie w Nowym Testamencie. Jest wiele przykazań w Starym Przymierzu, które nie są do mnie skierowane.
There are many commands to Israel in the Old Covenant that are sacrifice of lambs and Sabbath days, et cetera.
Różnego rodzaju ofiary, przestrzeganie szabatu i tym podobne. Ale każde przykazanie, które jest do mnie skierowane w Piśmie, chcę wypełniać w stu procentach, zanim opuszczę tę ziemię.
But every command that is meant for me in Scripture, I want to obey one hundred percent before I leave this earth.
I po drugie, Panie, zanim opuszczę tę ziemię, Panie, chcę ufać każdej Twej obietnicy, którą dałeś w Nowym Testamencie dla mnie.
And secondly, Lord, before I leave this earth, I want to claim every promise that you have given in the New Testament for me.
Są obietnice skierowane do Izraela, którym nie muszę ufać, obietnice dane Abrahamowi, które mnie nie dotyczą, ale są obietnice dla mnie i chcę ufać każdej z nich, czy to w Starym, czy w Nowym Testamencie.
There are promises to Israel, which I'm not interested in claiming. There are promises to Abraham, I'm not interested in claiming. Promises for me, the child of God, every single one of them, whether in the Old Testament or New Testament, I want to claim them
Chcę trzymać się ich, zanim opuszczę tę ziemię. Czy nie jest to dobra modlitwa?
before I leave this earth. Isn't that a good prayer to pray?
Dlaczego miałbym opuścić tę ziemię, ignorując jakieś fragmenty Pisma, ignorować jakieś przykazania czy obietnice?
Why should I leave this earth ignoring certain sections of Scripture, ignoring certain commandments, ignoring certain promises?
Chcę doświadczyć ich wszystkich, zanim dotrę do nieba, aby stanąć przed moim Panem, nie wzgardziwszy żadnym Jego przykazaniem ani Jego obietnicą.
I want to claim all of them before I reach heaven, so that I can stand before my Lord not having despised a single commandment or promise.
Pomyśl, jak się poczujesz, gdy staniesz przed Panem i odkryjesz, że zaniedbałeś wiele Jego przykazań, może te małe, i nie trzymałeś się Jego obietnic i prowadziłeś nędzne ziemskie życie.
How do you think you will feel when you stand before the Lord and you discover that you neglected a lot of His commandments, maybe the small things, and neglected claiming some of His promises made your life unnecessarily miserable on earth.
Myślę, że czułbym się okropnie, gdybym musiał przed Panem stanąć w takim stanie. Nie chcę. Dlatego chcemy czytać z wielką uwagą nawet takie proste stwierdzenia jak to: uczynię was rybakami ludzi.
I think I'd feel terrible if I stood before the Lord like that. I don't want to. So that's why we want to read carefully.
Kto uczyni was rybakami ludzi?
A simple statement like this: I will make you a fisher of men.
Chrystus. Żaden człowiek nie może was uczynić rybakami ludzi.
Who's going to make you a fisher of men?
Możesz iść do koledżu biblijnego i spędzić tam całe lata, ale to nie uczyni cię rybakiem ludzi.
Christ. No man can make you a fisher of men. You can go to a Bible college and spend years there.
Nie stajesz się rybakiem ludzi studiując Biblię.
That won't make you a fisher of men.
Nie, nie stajesz się rybakiem ludzi słuchając wezwań misjonarza, podnosząc rękę i podchodząc do przodu i poświęcając swoje życie Bogu.
You don't become a fisher of men by studying the Bible. You don't become a fisher of men by hearing a missionary challenge and raising your hand or coming forward and kneeling down and consecrating your life to God's work.
Nie, tak to nie działa.
No, you don't.
Jeśli chcesz stać się rybakiem ludzi, musisz być posłuszny nakazowi podążania za Jezusem.
If you want to be a fisher of men, the Lord says to you, follow me.
Nie tylko studiowanie Biblii, ale chodź za mną.
Not even study the Bible. Follow me.
Ci wcześni chrześcijanie nie mieli Biblii.
Those early Christians didn't have a Bible.
Jak więc stali się rybakami ludzi?
How could they be fishers of men? By following Jesus.
Naśladując Jezusa. I chciałbym, żebyście mnie dobrze zrozumieli.
It's more important. And you got to understand Me rightly.
Ja wierzę w studiowanie Biblii.
I believe in studying the scriptures. We started with that.
Zaczęliśmy od tego, że człowiek żyje każdym słowem, które pochodzi z ust Boga, ale nie możemy być chwalcami Biblii.
Man should live by every word that proceeds from the mouth of God. But we don't become an idolater, idol worshiper of the Bible. Don't become a bibliolater.
Nie stawajmy się bibliochwalcami.
The Bible is meant to help us follow Jesus better.
Biblia jest nam dana, abyśmy lepiej podążali za Jezusem.
The Holy Spirit uses the word to show us the glory of Jesus Christ.
Duch Święty posługuje się Biblią, aby objawić nam chwałę Jezusa Chrystusa.
Follow me is the way to become a fisher of men. And who's going to make you a fisher of men?
A więc naśladowanie Jezusa jest sposobem stania się rybakiem ludzi.
Not some missionary Bible training institute, Jesus Christ himself.
A kto was może uczynić rybakami ludzi?
God can use men, but ultimately it's Christ wants to have a personal relationship with you, and he alone can make you a fisher of men.
Nie koledż biblijny, ale sam Jezus Chrystus. Bóg może posłużyć się ludźmi, ale ostatecznie to Jezus Chrystus chce mieć z tobą osobistą relację i tylko On może cię uczynić rybakiem ludzi.
Now, what does it mean to be a fisher of men? To pick up, just like fishers go, fishermen go into the seas or to the rivers, let down their nets, pick up fish and bring them to shore, to bring them from one surrounding.
Co to znaczy być rybakiem ludzi? Rybacy udają się na morze, do rzek, zarzucają sieci, aby wyciągać ryby i zabierają je na brzeg. Przenoszą je z jednego otoczenia do drugiego.
A fish is not
Ryba naturalnie nie czuje się dobrze na ziemi, ona się czuje dobrze w morzu, ale rybak wyciąga ją z morza i przyprowadza ją na ziemię, do zupełnie innego otoczenia od tego, w jakim się znajdowała.
naturally comfortable on earth, comfortable in the sea. But the fisherman is picking up that fish from there and bringing it to earth, to a completely different environment
To jest ważne, żeby to dobrze zrozumieć.
from what it was in. It's very important to understand. It's not like capturing a lion or an elephant and putting it in a cage, because that's still a lion is used to the jungle, to live on the earth, not in the sea.
To nie to samo, co schwytanie lwa czy słonia i zamknięcie ich w klatce. Lew jest przyzwyczajony do życia na lądzie, a nie w morzu. Ale kiedy złapiesz rybę, zabierasz ją z jej naturalnego otoczenia i przenosisz ją do zupełnie innego.
But when you catch a fish, it's being taken out and put into a completely different environment. I mean, land and water are like opposites.
Ziemia i woda są przeciwieństwem, a więc bycie rybakiem ludzi oznacza udanie się do ludzi znajdujących się w wodzie tego świata, wyciągnięcie ich stamtąd i przeniesienie do zupełnie innego środowiska, którym jest Królestwo Niebios.
So to be a fisher of men, a real fisher of men in full meaning, would be to go to people who are in the water of this world and pick them up from there and bring them into a completely different environment, which is the kingdom of heaven.
Jeśli nie wyciągnąłeś jakiejś osoby z królestwa tego świata do Królestwa Niebios, nie wyciągnąłeś tej ryby z wody.
Now, if you haven't brought a person out of the kingdom of this earth and into the kingdom of heaven, you haven't really brought that fish out. You probably kept that fish in your net perhaps, but it's still in the water.
Być może trzymasz ją w sieci, ale ona jest nadal w wodzie. Jeśli jej nie wyciągnąłeś, to nie jesteś rybakiem ludzi.
If you haven't really brought it out, you haven't been a fisher of men.
Jaki rybak chwyta rybę w sieci i tam ją zostawia, nadal w wodzie?
The fisherman just catches the fish in the nets and leaves them like that, still in the water.
Ryba dobrze się czuje w wodzie, ale wyciągnij je z wody i zobaczysz, jak się będą zachowywać.
They are fish are very comfortable in that water. But you bring them out onto the earth and you see how fish behave when they are on land.
Na ziemi skaczą i rzucają się, pokazując, że nie jest im tu wygodnie.
They're flapping around saying, hey, I'm not very comfortable here.
Kiedy osoba zostaje zabrana z rzeczy tego świata do niebiańskich, to jest zupełnie inne środowisko.
When a person is transported from the things of earth to heaven, it's a different environment altogether.
Tak jak dla ryby, która zostaje zabrana z wody i rzucona na ląd.
Just like it is for a fish when it comes from water to the land, when we are transported from the kingdom of earth to the kingdom of heaven, until we realize that this is our natural environment.
Kiedy zostajemy przeniesieni z królestwa tego świata do Królestwa Niebios, musimy zrozumieć, że to jest nasze naturalne środowisko. I Duch Święty sprawia, że czujemy się dobrze w Królestwie Niebios.
The Holy Spirit makes us comfortable in the kingdom of So don't feel that you have completed your job and you're a fisher of men just because you made a hundred people say, Lord Jesus, come into my heart.
A więc nie sądźmy, że staliśmy się rybakami ludzi, jeśli uda nam się przyprowadzić stu ludzi do powiedzenia: Panie Jezu, wejdź do mojego serca. Niestety tak często się dzieje.
Unfortunately, that's what's happened.
Brak jest zrozumienia, co oznacza bycie rybakiem ludzi.
They haven't educated on what it means to be a fisher of men.
A to dlatego, że inni ludzie czynią ludzi rybakami, a nie Chrystus.
And that's because other human beings and teachers have made them fishers of men, not Christ.
Jeśli Chrystus uczyni cię rybakiem ludzi, będziesz opierał się na tej samej zasadzie, o której czytamy dwa wiersze wyżej.
If Christ were to make you a fisher of men, it would be on the same principle that we preached a few verses earlier, just two verses earlier. Repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Opamiętajcie się, ponieważ przybliżyło się Królestwo Niebios.
I will teach these fish to turn around and seek for the kingdom of heaven.
Będziesz nauczał ryb, by się opamiętały, zawróciły, by szukać Królestwa Niebios w zupełnie innym środowisku niż wcześniej były.
You'll come to a completely different environment than they were, than they were in. That's what a fisher of men is doing. He's taking the fish and taking them to seek for the land of I must take people out of the kingdom of the earth into the kingdom of heaven, out of the kingdom of the devil into the kingdom of God.
To robi rybak ludzi. Zabiera ryby z morza na ląd. I ja muszę przenosić ludzi z królestwa tej ziemi do Królestwa Niebios, z królestwa diabła do Królestwa Boga.
And it's only Jesus who can make us fishers of men.
I tylko Jezus może uczynić nas rybakami ludzi.
Nobody else can do it. And it's not just the evangelist who's a fisher of men.
Nikt inny tego nie zrobi. I nie tylko ewangelista jest rybakiem ludzi.
No. The evangelist is doing part of that job.
Nie, ewangelista wykonuje tylko część tej pracy.
The prophet, the apostle, the teacher, the shepherd, the pastor has also got to complete that job of making these people really comfortable in this kingdom of heaven.
Prorok, apostoł, nauczyciel, pasterz musi dokończyć tę pracę uczynienia tych ludzi obywatelami Królestwa Niebios. I wtedy dopiero mamy pełne zadanie wykonane.
So what a job it is. It's a complete task
Zabrać osobę z morza na ląd, z królestwa tego świata do Królestwa Niebios.
to take a person out from the sea to land, out from the kingdom of earth to the kingdom of heaven.
Aby to czynić, należy naśladować Chrystusa.
So the way to do it is to follow Christ.
Jeśli naśladuję Jezusa, to będę czynił to tak, jak On to robił.
If I follow Jesus, I will do that just like the way he did it.
Weźmy na przykład to, jak powołał dwunastu na swoich uczniów, ale odniósł sukces z jedenastoma.
Let's take an example. He took eleven people. Well, he called twelve, twelve people to be his apostles.
Przemienił ich zgodnie z wartościami Królestwa Niebios.
He succeeded with only eleven of them to transfer them to the values of heaven's kingdom.
Jeden z nich odpadł, co uczy nas, że mimo naszych najlepszych wysiłków niektórzy odpadną, gdy próbujemy doprowadzić ludzi do Królestwa Niebios.
One of them dropped out. Teaches us that despite our best efforts, some will still drop out when we preach the God's kingdom.
To nawet miało miejsce w Kościele Jezusa. Nie zniechęcaj się, gdy ktoś kradnie pieniądze w twoim kościele, gdyż w Kościele Jezusa też ktoś kradł pieniądze.
We're not discouraged by that, uh, because that happened even in even if somebody steals money in your church, don't get discouraged because Jesus said somebody stole money Jesus Iscariot.
Judasz Iskariota. A więc nie mówimy tutaj o stuprocentowym sukcesie w odniesieniu do wszystkich, z którymi pracujemy.
So we're not talking about perfect hundred percent success with all those he worked with.
Pan Jezus nie miał doskonałego sukcesu ze wszystkimi, z którymi pracował. On zawsze mówił do tych, którzy mieli uszy, by słuchać.
Jesus did not have perfect success with all those he worked with.
Nie zmuszał ludzi, aby weszli do Jego królestwa.
He always said, he who has ears to hear, let him hear.
On nie zmuszał Judasza i nikogo innego nie będzie zmuszał.
He doesn't force people to enter his kingdom. He will not force Judas Iscariot, and he will not force anybody else.
A więc nie zniechęcajmy się, gdy jacyś ludzie odpadają.
So don't get discouraged if you find some people drop out.
To nie ma znaczenia. Paweł mówi w pewnym miejscu o wszystkich, którzy go porzucili w Azji.
It doesn't matter. Paul once said that all those in Asia forsook him in Second Timothy one.
Drugi list do Tymoteusza, pierwszy rozdział.
He writes to his co-workers in Second Corinthians chapter one, where he says, I don't have anybody like Timothy.
W liście do Filipian w drugim rozdziale mówi, że nie ma nikogo takiego jak Tymoteusz, który nie szuka swego, ale inni to robili.
They all seek their own. He was not discouraged.
Nie zniechęcaj się.
He knew that the way to life was narrow.
Droga do życia jest wąska i niewielu ją znajduje.
Few would find it. Jesus knew that, and he taught that in Matthew chapter seven.
Jezus o tym wiedział i nauczał tego w Ewangelii Mateusza w siódmym rozdziale.
The apostles knew it, and I know it.
I apostołowie o tym wiedzieli, ja też o tym wiem. Pracujemy ze wszystkimi, ale zdajemy sobie sprawę, że tylko niektórzy dotrą do mety.
So we work with everybody, but recognize all the time that only few will really make Few find the way to life because most people are just not interested.
Niewielu znajduje drogę życia, ponieważ wielu nie jest zainteresowanych.
They want the things of heaven and the things of earth.
Wielu chce rzeczy niebiańskie i ziemskie i kończą jak Judasz Iskariota, albo jak ci ludzie, którzy odwrócili się od Pawła.
They don't, they end up like Judas Iscariot, or like those people who turned away from Paul. But if we are faithful with our job, there will always be a remnant that really becomes a part of the kingdom of heaven on earth and becomes a very powerful church, witness for Christ on this earth.
Ale jeśli wiernie wykonujemy swoją pracę, zawsze jest resztka, którzy naprawdę stają się częścią Królestwa Bożego na ziemi i są częścią pełnego mocy Kościoła, świadectwa Jezusa Chrystusa.
They may not be large in number. In fact, they will not be large in number because the way to life is narrow and very few find it.
Mogą nie stanowić wielkiej liczby, ponieważ droga do życia jest wąska i bardzo niewielu ją znajduje.
So the Lord is the one who makes us fishers of men. It's very important to understand that.
A więc to Pan czyni nas rybakami ludzi.
I, I, I think of the picture of Jeremiah eighteen, where the Lord told Jeremiah to go to the potter's house.
To jest bardzo ważne, abyśmy to rozumieli. Myślę o tym obrazie Jeremiasza z osiemnastego rozdziału, gdzie Pan posłał Jeremiasza do domu garncarza i przyglądał się, jak garncarz bierze glinę i robi z niej piękne naczynie.
And there he saw the potter taking clay, just mud, and making a beautiful vessel out of it. It's amazing how experienced potters can make beautiful vessels out of just ordinary mud.
To jest niesamowite, jak ci doświadczeni garncarze wykonują piękne naczynia ze zwykłej gliny. I my także jesteśmy gliną.
And we're also mud.
I Pan bierze nas i mocą Świętego Ducha przemienia nas i kształtuje nas na swoje sługi, rybaków ludzi.
And the Lord takes us and by the power of His Holy Spirit transforms us into a servant of God, a fisher of men.
Większość ludzi na tym świecie łowi pieniądze.
Now, most people in the world are fishing for money, looking around for opportunities to catch fish, and they go around looking, searching all over the waters.
Tak jak rybacy szukają w różnych wodach, gdzie mogę złapać jakieś ryby. Nie tu, nie tu, o, tu jest dużo ryb. I wielu ludzi na tej ziemi tak właśnie żyje.
Where can I catch fish? Not here, not here, not here. Oh, here there's plenty of fish.
Gdzie mogę zarobić dużo pieniędzy?
That's the way most people live on the earth.
Gdzie mogę zarobić więcej?
Where can I make more money?
O, może tutaj, może tam.
Where can I make more money?
Ale kiedy ktoś zaczyna szukać najpierw Królestwa Bożego, jego nastawienie umysłu się zmienia.
Here perhaps, over there, over there, over there. Now, when a person begins to seek God's kingdom first,
Szuka, gdzie może znaleźć wielu ludzi, którzy staliby się członkami Królestwa Bożego, bardziej podobni do Chrystusa.
his mindset changes. He thinks of where can I make more people into members of God's kingdom, more Christ-like.
Gdzie mogę znaleźć nienawróconych, by przyprowadzić ich do Chrystusa? Gdzie mogę znaleźć ludzi, którzy już są nawróceni, ale jeszcze nie są uczniami, by się nimi stali?
Where can I bring the unconverted person to Christ? Where can I bring that person who's converted but not yet a disciple into discipleship?
Jak mogę zmienić tego leniwego ucznia w ucznia, który będzie wykonywał wszystko, czego Jezus nakazał, aby w całej pełni zaangażował się w Królestwo Niebios i naśladował Jezusa Chrystusa?
Where can I make that disciple who's just sitting there lazily to obey every single thing that Jesus commanded so that he's transported completely into the kingdom of heaven and he's following in Jesus' footsteps?
Także mogę siebie reprodukować w kolejnym pokoleniu, tak iż oni podążają za Jezusem.
And then I can reproduce myself in another generation where he begins to follow Jesus.
Najpierw ja podążam za Jezusem, ale gdy łowię tych ludzi i przemieniam ich w ludzi, którzy naśladują Jezusa, produkuję kolejne pokolenie.
First I begin to follow him, and then as I fish for these men and transform them into people who follow Jesus, I produce another generation.
Wierzę, że to powinniśmy robić z naszymi dziećmi.
I believe that's what we should do with our own children.
Każdy prawdziwy uczeń Jezusa powinien pragnąć, by jego dzieci stały się naśladowcami Jezusa.
Every true disciple of Jesus should desire that every one of his sons and daughters
Ja nie mogę z nich uczynić rybaków ludzi, ale Jezus może.
also become followers of Jesus so that Jesus can make them. I can't make them fishers of men, but Jesus can make them fishers of men.
Są kaznodzieje, którzy chcą, żeby dzieci wstępowały w ich ślady.
There are many preachers who promote their own children to follow in their footsteps.
Ja nie mówię o takim bezsensie.
I'm not talking about that type of nonsense.
Tylko Jezus może uczynić z kogoś rybaka ludzi.
Only Jesus can make anybody a Fisher of men. If Jesus can make me a fisher of men, I can never make my children fishers of men.
Jeśli Jezus tylko może uczynić moje dzieci rybakami ludzi, to ja tego nie zrobię.
Jesus has to make them.
Ja mogę tylko zachęcić je, by naśladowały Jezusa, a Jezus musi z nich zrobić rybaków ludzi.
I can encourage them to follow Jesus. And Jesus has to make them fishers of men. Jesus has to make them his servants.
Jezus musi zrobić z nich swoje sługi.
I cannot do that, no matter how much I try.
Ja tego nie zrobię, choćbym nie wiadomo jak próbował.
It's very important to recognize this difference. But we must seek to train our children and those younger generation we, we minister to, to follow in Jesus' footsteps and to say, Lord, please make them fishers of men as well.
Bardzo ważne, byśmy zrozumieli tę różnicę, ale musimy trenować nasze dzieci i to następne pokolenie, aby naśladowali Jezusa i modlić się: Panie, proszę, uczyń z nich także rybaków ludzi.
Make them people who will draw others out of this world and bring them into your everlasting kingdom.
Uczyń z nich ludzi, którzy będą wyciągać innych z tego świata i przyprowadzać ich do Twojego wiecznego królestwa.
So in this process, there's something that we have to learn.
I w tym procesie musimy się czegoś nauczyć. Musimy przyjrzeć się przykładom, które Jezus pokazywał w Ewangeliach, przez działanie, jak ci rybacy łowili.
And that is from the examples that Jesus himself, that are given in the Gospels, how Jesus himself taught through action, how those fishermen could fish.
On nauczył ich czegoś na początku i na końcu swojej służby.
He taught them once at the beginning of his ministry and once at the end of his ministry.
To jest bardzo ciekawe.
It's very interesting to see that. We read that Jesus cleansed the temple twice, once at the beginning of his ministry in John chapter two, and once at the end of his ministry twelve.
Czytamy, że Jezus dwa razy oczyścił świątynię. Raz na początku swojej służby w Ewangelii Jana w drugim rozdziale i także na końcu swojej służby.
In the same way, we find him teaching the disciples this truth by illustration, once at the beginning of his ministry in Luke chapter five, then at the end of his ministry in John chapter twenty-one.
I w podobny sposób widzimy, jak uczy swoich uczniów tej prawdy, ilustrując to na początku swojej służby w Ewangelii Łukasza w piątym rozdziale i pod koniec swojej służby w Ewangelii Jana dwudziestym pierwszym rozdziale.
So let's look at them. In Luke chapter five, how he taught them to catch earthly fish.
A więc przyjrzyjmy się im. W Ewangelii Łukasza w piątym rozdziale, jak nauczył ich łapać ziemskie ryby.
That's a principle by which we could learn how to how he makes us fishers of men.
Jest tu zasada ilustrująca, jak mamy łowić ludzi.
In Luke chapter five, we read that Jesus was standing by the seaside of a lake of Gennesaret, Luke chapter five, verse one.
W Ewangelii Łukasza w piątym rozdziale czytamy, że Jezus stał na brzegu jeziora Genezaret, Łukasza pięć jeden, i wsiadł do jednej z łodzi, wiersz trzeci.
And he got into one of the boats, verse two, and he was, which was Simon's, and he asked him to push a little way out from the land.
Ta łódź należała do Szymona, którego poprosił, aby trochę odpłynął od brzegu.
This time he was in the boat.
Teraz był w łodzi i usiadł w łodzi i nauczał ludzi.
And now sat down in the boat and began teaching.
A gdy skończył nauczać tłumy, zwrócił się do Szymona: chodźmy łowić ryby.
And when he had finished his teaching of the multitude, he said to Simon, hey, let's get some fish now.
Pożyczyłem twoją łódź, więc chcę ci teraz za nią zapłacić.
I borrowed your boat.
Czy nie było to uczciwe ze strony Chrystusa?
I'd like to pay you for it. Wasn't that decent of Christ?
Powiedział: wypłyń na głębie i zarzućcie wasze sieci na połów.
He said, put out into the deep water and let down your nets for a catch. And Simon answered and said, Master, we worked hard all night and caught nothing.
A Szymon mu odpowiedział: Mistrzu, przez całą noc pracowaliśmy i nic nie złowiliśmy. Tu jest zasada, którą musimy zrozumieć w naszej służbie Panu.
That's a principle we need to understand in serving the Lord.
Jeśli będziesz ciężko pracował całe życie, bez mocy Ducha Świętego, odkryjesz pewnego dnia, gdy staniesz w niebie, że nic nie złowiłeś.
If you work hard all your life without the power of the Holy Spirit, you'll discover one day when you stand in heaven, you caught nothing.
Nawet jeśli sam jesteś w łodzi i jesteś zbawiony.
Even if you yourself are in the boat.
Czy chcesz takiego życia?
You want a life like that?
Ja z pewnością takiego nie chcę.
I certainly don't want it.
Dlatego chcę się nauczyć słuchać Jezusa, nauczyć się słuchać Słowa Bożego, głosu Bożego i głosu Ducha Świętego.
That's why I want to learn to listen to Jesus, to listen to the Word of God, the voice of God, the Holy Spirit.
A więc Jezus mówi do niego, wypłyń na głębiej i zarzuć sieci na połów.
So Jesus says to him, put out your nets for a catch, go into the deep water.
I Szymon był gotów zareagować. Powiedział, chociaż ciężko pracowaliśmy i nic nie złowiliśmy, na Twoje słowo, wiersz piąty, zarzucę sieć.
And Simon was willing to respond. He said, even though we caught nothing, at your bidding, verse five, I will let down the net.
To jest pierwsza zasada. Panie, nie będę kierował się ludzkim rozumem.
This is the first principle. Lord, I'm not going to go by my human reason.
Zrobię to, co mówisz, mimo że mój ludzki rozum podpowiada mi, że to strata czasu.
I'm going to do what you say, even though my human reason says it's a waste of time.
Ponieważ próbowałem całą noc.
We tried the same area, every single spot in the lake, and didn't get any lake.
Byłem we wszystkich miejscach na tym jeziorze i nic nie złapałem.
Imagine how many hours that might they would have caught, seven, eight hours, and they got nothing.
Pomyślmy, ile godzin nocnych przepracowali, siedem, osiem i nic nie złowili.
They're absolutely sure there's nothing on the fish at the bottom.
Są pewni, że nie ma żadnych ryb do złapania.
The fish are probably deep down in the bottom, not coming up to the level of the net.
Być może siedzą gdzieś głęboko na dnie, ale nie zbliżają się do poziomu sieci.
But at your bidding, I'll do it.
Ale na Twój rozkaz to uczynię.
Lord, if you told me to do it, I'll do it.
Panie, jeśli każesz mi tak uczynić, tak zrobię.
And so they went out, and when they did this, they enclosed such a great quantity of fish that their nets began to break.
A gdy to zrobili, zgarnęli takie wielkie mnóstwo ryb, że sieć im się rwała. I jak czytamy w wierszu siódmym, musieli wezwać swoich przyjaciół z innych łodzi, aby przybyli i pomogli im.
And they had to signal to their partners, verse seven, in other boats, to come and help them.
A oni przypłynęli i napełnili obie łodzie.
And they came and filled up both the boats. This is like a picture of churches cooperating together, who are eager to bring people into God's kingdom and preach into God's kingdom and saying, hey, come, I can't do all this myself.
To jest obraz zborów, które ze sobą współpracują, którzy są gorliwi w przyprowadzaniu ludzi do Bożego Królestwa. Mówią, chodź, ja nie jestem w stanie sam tego wszystkiego robić.
Come, let's cooperate and fill both boats.
Wypełnijmy obie łodzie.
And even they began to sink.
Wyobraźcie sobie taki połów, że łodzie tonęły.
Imagine getting such a catch.
I kiedy Szymon to zobaczył, wiedział, że to był cud.
And when Simon Peter saw this, he knew it was a miracle.
On wiedział, że to nie było coś przypadkowego.
He knew that was not something accidental.
To był niezwykły cud.
It was an absolute miracle that he fell down at Jesus' feet and said, oh Lord, I'm a sinful man.
Padł do stóp Jezusa i zawołał, Panie, jestem grzesznym człowiekiem. Odejdź ode mnie, jesteś zbyt święty dla mnie.
Depart from me, I'm, you're too holy for me. He was amazed when that seized him, verse nine, at the catch of fish they had taken.
Ogarnęło go zdumienie, jak mówi wiersz dziewiąty, z powodu połowu ryb, jakiego dokonali.
And then James and John, who were partners with Simon, were also there.
Podobnie też Jakuba i Jana, którzy byli towarzyszami Szymona, a Jezus powiedział, nie bój się, odtąd będziesz łowił ludzi.
And Jesus said, don't fear, from now on you will catch men.
Tutaj mamy pierwszą zasadę odnoszącą się do łowienia ludzi.
Here's the same principle he was applying to catching men.
Zdaj sobie sprawę, że nie możesz tego robić na własną rękę, gdyż cała twoja praca obróci się w nicość.
Recognize that you cannot do it on your own, that all your labor will amount to zero.
To jest pierwsza rzecz, którą musimy rozpoznać, a następnie skłonić głowę przed Panem i powiedzieć: Panie, nie chcę wykonywać mojej woli w moim życiu.
That's the first thing to recognize. And then bow your head before God and say, Lord, I don't want to do my will in my life. I don't want to serve God according to my plan.
Nie chcę służyć Bogu według mojego własnego planu.
I don't want to go to this part of the lake or that part of the lake according to my knowledge.
Nie chcę płynąć z jednego krańca jeziora na drugi według mojego zrozumienia i wyboru, ale Ty powiedz mi, gdzie mam się udać i ja pójdę.
You tell me where to go, and I'll go. Is that the way you seek the Lord? Then you will accomplish God's will.
Czy w taki sposób starasz się służyć Panu? Wtedy wypełnisz Bożą wolę.
It's one of the great blessings I discovered, especially in the last thirty-six years, as I've sought to listen to where does God want me to go.
To jest wielkie błogosławieństwo, jakie odkryłem, szczególnie w ostatnich trzydziestu sześciu latach. Kiedy zacząłem słuchać, by iść tam, gdzie Pan mnie posyła. Nie jadę wszędzie, gdzie ludzie mnie zapraszają, ponieważ czasami nie jest to miejsce, do którego Pan chce, żebym szedł.
I don't go everywhere people invite me, because maybe that may not be where God wants me to go.
Ludzie mogą myśleć, a skoro brat Zac jest utalentowany, to gdziekolwiek pójdzie, ludzie będą ubłogosławieni.
People may think that, oh, Zac is gifted musician, Zac speaks somewhere, Brother Zac, he speaks somewhere, he'll be a blessing.
Ale tak wcale nie jest.
Not so.
Nie mogę być błogosławieństwem nigdzie, gdzie Pan mnie nie pośle.
I cannot be a blessing except where God sends me. I cannot catch fish unless God tells me to go.
Nie złapię żadnych ryb, jeśli Pan mi nie powie, żebym tam szedł.
So that's the first thing we need to understand.
To jest pierwsza rzecz, którą musimy zrozumieć.
The second is, the Lord tells you to go, Despite what all your feelings and your reasons say, go.
A druga jest taka, że gdy Pan mówi, żebyś szedł, pomimo wszystkiego, co mówią ci twoje uczucia i co myślisz, idź. I przekonasz się, tak jak ja się przekonałem wiele razy, Bóg ma cel, posyłając nas tam.
And you will find, I found many, many times, God has a purpose in sending us there.
Drugi przykład znajdujemy w Ewangelii Jana w dwudziestym pierwszym rozdziale, pod koniec służby Jezusa.
The other example is in John chapter twenty-one, at the end of Jesus' ministry, one miracle that he did after the resurrection, the last miracle that he did.
Cud, który Jezus uczynił po swoim zmartwychwstaniu. Ostatni cud, jaki uczynił.
The last thing mentioned in John twenty-one three.
Czytamy w dwudziestym pierwszym rozdziale Ewangelii Jana, że nie był w łodzi, uczniowie byli w łodzi i ciężko pracowali całą noc.
This time he was not in the boat. The disciples were in the boat. They had toiled all night. John twenty-one three, and they caught nothing.
Ewangelia Jana dwadzieścia jeden trzy i znowu nic nie złapali.
It's a repetition of the lesson they learned three years earlier at the beginning of Jesus' ministry.
Mają powtórkę lekcji, której uczyli się trzy lata wcześniej, na początku służby Jezusa.
And then Jesus stands on the shore and says, have you guys caught any fish?
I Jezus stoi na brzegu i pyta się, czy złapali jakieś ryby, a oni mówią nie, nic.
They said, nothing. Okay. Cast your net on the right side of the boat.
A Jezus mówi, zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi.
And they were not able to fill, they were not able to haul it in because of the great number of fish.
I złapali tyle ryb, że nie mogli wyciągnąć ich z wody.
John twenty-one six.
Wiersz szósty. I lekcja jest ta sama.
There again, the lesson is the same.
Pracowali całą noc, nie szukając woli Pana.
We toil all night without seeking the Lord's will, but pursue our own will.
Czytamy w dwudziestym pierwszym rozdziale słowa Piotra, który wykonując swoją własną wolę powiedział, pójdę łowić ryby.
And it says in John twenty-one, Peter said, I am going fishing.
A inni odpowiedzieli, i my pójdziemy razem z tobą.
And the others said, we will also follow with you. John twenty-one three.
Jana dwadzieścia jeden trzy. I poszli, pełnili własną wolę i nic nie złapali.
And they went out doing their own will and caught nothing.
I kilka godzin później Jezus przychodzi do nich nad ranem, kiedy oni już są wyczerpani.
And a little later, now some minutes, some hours later, Jesus comes in the morning. They come to an end of themselves.
Bardzo często Pan musi czekać, aż my zupełnie stracimy wszystkie siły.
Very often, the Lord has to wait until we come to an end of ourselves.
I pyta, czy udało wam się coś złowić z całym waszym wysiłkiem?
And he asks us, have you caught anything with all your labor and your doing your own will and effort?
A oni mówią nie. Popatrzcie na jakość waszych nawróconych.
Look at the quality of your converts.
Są pokonani, walczą ze sobą, kochają pieniądze, nic nie robią z tego, co im nakazałem.
They're defeated, they fight with each other, they love money, they don't do anything that I have commanded. Is that the type of fish that you presented me?
Czy takiego rodzaju ryby chcesz mi ofiarować?
The Apostle Paul said he wanted to present to God an offering that is acceptable to God.
Apostoł Paweł chciał ofiarować Bogu ofiarę, która będzie miła Bogu. Czy wierzący w twoim zborze, których nawróciłeś, nadają się do zaprezentowania Bogu, czy też kłócą się ze sobą i walczą ze sobą?
Are the type of believers you have converted in your church acceptable to God? Or they just fight and quarrel with each other? How are your married couples in your church? How are the children developed in your church?
Jak wyglądają małżeństwa w twoim zborze?
These are the questions. Are they acceptable to God?
Jak dzieci są wychowywane w twoim zborze?
Paul says in Romans fifteen, I want them to be acceptable to God.
To są pytania. Czy są miłe Bogu? Paweł mówi w liście do Rzymian w piętnastym rozdziale, chcę, żeby byli mili Bogu.
So the type of fish that we offer to God, just like, you know, when we invite some important person to a meal at our house, we present the best before him.
To tak jakbyśmy zaprosili jakąś ważną osobę na posiłek do naszego domu i ofiarowalibyśmy to, co mamy najlepszego.
Very important also that we present to God.
A więc jest to niezwykle ważne, co ofiarujemy Bogu.
You know, Paul says in First Corinthians, Second Corinthians, sorry, chapter eleven, he says, I want to present you as a pure virgin unto Christ.
Paweł na przykład mówi w drugim liście do Koryntian w jedenastym rozdziale, chcę was ofiarować jako czystą dziewicę dla Chrystusa.
Your husband. Second Corinthians in chapter eleven, he says in verse two, I want to present you one day as a pure virgin to your husband, Christ.
Drugi list do Koryntian, rozdział jedenasty, wiersz drugi. Chcę was przedstawić Chrystusowi jako czystą dziewicę, waszemu mężowi Chrystusowi.
And that's why I work with you.
I dlatego nad wami pracuję. W liście do Kolosan mówi, rozdział pierwszy, wiersz dwudziesty ósmy.
I work with you. Colossians, Colossians chapter one, he said, I want to present every man with perfect in Christ.
Chcemy przedstawić każdego człowieka doskonałym w Chrystusie Jezusie. I wiersz dwudziesty dziewiąty dodaje, Nad tym też się trudzę.
And to this verse, Colossians I labor.
Na czym polega łowienie ryb?
What does it mean to catch fish?
Aby przedstawić możliwie najlepsze ryby naszemu Panu.
To present the best possible fish to our
Wychodząc, pracując nie w naszej własnej sile, ale współpracując z innymi członkami ciała Chrystusa, my wykonujemy naszą część, oni wykonują swoją część, abyśmy w końcu przenieśli ludzi z królestwa tego świata do Królestwa Niebios i złożyli Bogu ofiarę, która jest Jemu miła, tak jak Paweł mówi w liście do Rzymian piętnaście, i czystą dziewicę, która jest oblubienicą Chrystusa.
going out, laboring, working with others, not by ourselves, working with other members of the body of Christ, cooperating. We doing our part, they doing their part, so that finally we can transport people from the kingdom of earth into the kingdom of heaven and present to God an offering that's acceptable to Him. Paul says in Romans fifteen, and a pure virgin is the bride of Christ. Let's labor for Christ. The way to do it, follow Jesus.
Czyńmy to, naśladując Jezusa Chrystusa i pozwólmy Mu kształtować nas, tak jak garncarz lepi piękne naczynie.
And allow Him to make us like a potter makes clay, clay into beautiful vessel.
Pomódlmy się. Niebiański Ojcze, ponownie chylimy się przed Tobą.
Heavenly Father, we bow before you once again.
Prosimy, abyś z nas uczynił prawdziwych rybaków ludzi, którzy wypełnią Twoją wolę na tej ziemi.
We ask you to make us also true fishers of men who will fulfill your purpose on this earth.
Pokornie prosimy w imieniu Jezusa.
We humbly ask in Jesus' name.
Amen.
Amen.